Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Joanna z Zielonego Detoxu. Dzisiaj nagrywam na YouTubie na żywo i tylko i wyłącznie na YouTubie, bo Facebook zablokował mi konto. Uhu, uhu. Ostatnio było o boreliozie i było bardzo dużo pytań na temat tej zgrabnej lampki, dlatego dzisiaj zrobię całą pigułkę wiedzy na temat tej lampy. To jest lampa na podczerwień, inaczej infrared. Jest to lampa, która emituje światło pomiędzy światłem w zakresie widzialnym a radiowym. Gdzieś tam tutaj się mieści. Generalnie jest tak, że im krótsze jest światło, tym daje krótsze jest fala, tym daje większe uczucie ciepła. I to właśnie jest główna funkcja tego światła emitowanego z lamp infrared, że dają takie uczucie ciepełka. Ta długość fal też znajduje się w świetle takim zwykłym w ciągu dnia, może nie teraz zimą, ale latem zdecydowanie. I to jest dokładnie ta długość, która odpowiada za to, że robi nam się przyjemnie i cieplutko. Ja w ogóle zauważyłam, nie wiem czy to możliwe, ale że po kilku dniach używania tej lampy wyszły mi piegi. Także jest też reakcja skórna jak najbardziej. Nie wiem, czy kojarzysz takie urządzenia, w ogóle są takie audyty całe, które sprawdzają, jak wycieka ciepło z pomieszczeń. Właśnie tego typu urządzenia mierzące długość fal są używane, kiedy sprawdza się, czy na przykład wyciek ciepła pochodzi przez okna, czy przez drzwi, czy może jest gdzieś dziura, czy słabe uszczelnienie. Także zastosowanie tego typu rzeczy ma ogromne spektrum, nie tylko prozdrowotne, ale też takie, że powiedziałabym w życiu codziennym. Te światełko też możecie kojarzyć z zabiegów fizjoterapeutycznych, ale ta lampa kosztuje poniżej 100 zł, można ją kupić w takiej cenie. Widziałam nawet za 60, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie ją zaopatrzyć jako stałe wyposażenie apteczki, to się chyba najlepiej tak sformułować, i używać jej na co dzień w domu. Do czego ona służy? Ona pięknie rozgrzewa nam dane miejsce i w tym momencie mamy rozszerzone naczynia krwionośne, lepiej krąży nam krew, lepiej dotlenia komórki i lepiej odbiera metabolity. A co za tym idzie? Świetny detoks organizmu, super, w ogóle są sauny na infrared i one świetnie sprawiają, że pozbywamy się metali ciężkich, że nasz organizm się detoksyfikuje i takie lampki w domu też będą miały taką funkcję. Oprócz tego jest cudowna na zapalenie zatok. I teraz do tych lampek można kupić takie okulary ochronne, które bardzo polecam, dlatego że jak za dużo się naświetlamy tą lampą w okolicy twarzy, to powoduje ona takie zmętnienie wzroku. I te okulary ochronne są w tym momencie po to, żeby te oczy nam ochronić. Jeżeli mamy problem z zatokami, często mamy infekcje tutaj, coś się dzieje, bóle ucha, ona niesamowicie niweluje bóle ucha i co jest najlepsze, słuchajcie, ona działa na przyczynę, czyli na stan zapalny. Jak jesteśmy przy stanach zapalnych, to przy wszystkich stanach zapalnych ta lampa będzie miała swoje zastosowanie. Super sprawdza się przy artretyzmie, jak są jakiekolwiek problemy ze stawami.
Świetna jest przy regeneracji mięśni, jeżeli ćwiczymy coś więcej, jeżeli są obolałe mięśnie, jeżeli mamy takie uczucie zesztywnienia, jeżeli jest problem w zakresie stawów. Słuchajcie, <laughs> ja to się zagadam i zamonologuję, jeżeli miałabym opowiadać o jej wszystkich prozdrowotnych właściwościach. Myślę, że to najważniejsze Wam powiedziałam. Jeszcze zobaczymy, czy tutaj coś... Aha, jeszcze wzrosty pooperacyjne. Były robione badania, które pokazały, że dużo szybciej regenerowała się tkanka w momencie, kiedy były naświetlania tą lampą. No i co? Chyba tyle. Wszystko Wam powiedziałam. Tak, bardzo poleca się ją przy niwelowaniu opuchlizny i przy infekcjach górnych dróg oddechowych. Tada! Jest faktycznie tak, że jak się nią naświetlamy, to człowiek czuje ciepło i od razu zaczyna się tak delikatnie pocić, ale jest to pożądany efekt, więc raczej unikamy jej w momentach, kiedy jest podwyższona temperatura, bo nie chcemy jej jeszcze bardziej podwyższać. Ale we wszystkich innych sytuacjach ta lampa jest naprawdę super. Zresztą możecie o niej śmiało doczytać. Jeżeli chodzi o pigułkę wiedzy, to tyle, słuchajcie, całe 5 minut, to jest prawdziwa pigułka. Śmignie do Was mail oczywiście, jest też PDF do tej pigułki, jak zwykle na stronie sklep.zielonydetox przez x.pl. Tam w menu jest dawkowanie i stosowanie preparatów i tam znajdziecie PDF-a do tej tematyki lampy IR. Słuchajcie, ona kosztuje tyle, ile opakowanie suplementów, więc naprawdę warto ją mieć w domu, dlatego że przysłuży Wam się w bardzo wielu sytuacjach i zobaczycie, że jak zaczniecie ją stosować, to różnica jest po kilku minutach właściwie, a jeżeli coś boli, to ten ból po prostu odchodzi. Wiadomo, że trzeba ją stosować regularnie dla jakichś dłuższoterminowych efektów, ale to jest naprawdę małe cudeńko i chciałam się z Wami z tą informacją podzielić. Ja pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i zachęcam też do zapisania się na listę mailingową, co można uczynić. Wrzucę w opisie tego wideo link do zapisu na maile, dlatego że osoby, które są zapisane na maile, będzie dla nich czekała niespodzianka świąteczna, o której będzie troszeczkę więcej wkrótce, ale będzie to miało coś związek z olejkami eterycznymi. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczonka!